Aby zobaczyć to niesamowite stworzenie w jego środowisku naturalnym, musieliśmy zastawić kamerę pułapkę. Wreszcie po kilku godzinach oczekiwania pojawia się nasz tajemniczy łowca. Możemy teraz obserwować, jak zmierza w kierunku swojego ulubionego łowiska. Wiem, że zrobiłem coś, co ciebie uraziło. Coś, przez co straciłaś do mnie zaufanie. Chcę oświadczyć, że cokolwiek się stało, nie było to wykonane umyślnie. Wszystkiego szczerze żałuję, bo przez to, co się stało, straciłem twoją przyjaźń. Powiedziałem to, co czułem. Niestety tym ruchem sprawiłem tobie wiele bólu. Powiedziałem, bo to jedyna rzecz, której jestem pewien. Ten wyrafinowany jednonogi myśliwy po zaspokojeniu swojego głodu udaje się na zasłużony odpoczynek.